Bardzo panie miłe, ale nic mi panie nie pomogły. Chyba nie jest ze mną tak źle, nie. Na pewno można to jakoś wyjaśnić. Ktoś mi zrobił głupi dowcip. Nic z tego. Daj mi szansę. Już go miałam. Zastanawię się. Już go miałam. Jasne. Nic o mnie nie wiesz. Santiago musi się dowiedzieć. Daj spokój. Wynoś się z tego domu. Nic z tego. Chcę być z córką. Jeśli piśnie pani słowo, zrobię Rosji o krzywdę. Własnej córce? Przekona się pani. Jest pani matką i wie, co mogę zrobić. Proszę milczeć, bo potem Rosjo nie wyleczy nawet armia psychiatrów. Ani słowa o tym. Nigdy za nią nie przepadałam. Ale Santiago był zakochany. Nie rozumiem, jak Eduardo mógł to zrobić. Co? Mówiłeś, że Paulina zdradziła go z przyjacielem? Chodziło o mnie. Ja się z nim przyjaźniłem. Ty? Tak. Oszalałem na jej punkcie. Robiła ze mną co chciała. Żałuję, że zradziłem przyjaciela. Ona mi zniszczyła życie. życie. Jemu też. Ale on sobie poradził. Za to ja zawsze do niej wracam. Rozmawiałeś z Santiago? Tak. Ty też możesz to zmienić. Zapomnij o niej Próbowałem Przysięgam Co teraz? Z czym? Z tym, co pani usłyszała Słyszałeś ją? Skrzywdzi Rosjo Muszę milczeć Ale będę ją miała na oku Pero voy a estar bien al pendiente de todo lo que pase Y tú, Mario tú... Ten cuidado Porque ya segunda oportunidad się. Si tratas de hacer algo así otra vez Te las vas a ver conmigo Piénsalo y ten cuidado Drani. Jak wszyscy faceci. Kanalia? Tak, oczywiście. Zdrajca. Tak, jak wszyscy. A ja byłam taka głupia. Nie mów tak. To prawda. Już raz mnie zdradzono. A ja co? Co? Znów zaufałam. A tak nie można. Synowi też nie będziesz wierzyć? Na pewno nie będzie kobieciarzem. Obrzydziesz mu kobiety? Nie, to co innego. Spokojnie. Oddychaj głęboko. Przyniosę coś na uspokojenie. Nie chcę. To co? Oszukał mnie. Mówił, że się zmienił. Jak mogłam mu wierzyć? Kto wie, ile razy to zrobił? Czego oczy nie widzą, tego sercu nie życzę. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Właśnie. Co to ma do rzeczy? Myślałam, że lubić przysłowie. Nie byłem pierwszym mężczyzną w jej życiu. Najważniejsze, że jesteś ostatni. Byłem szczęśliwy myśląc, że jestem jedyny. Nie wytrzymam dłużej. Szaju zmyślała. Co? Znalazła prezerwatywę w pańskiej marynarce i wymyśliła to wszystko ze zemsty. Nie do wiary. Co się z wami dzieje? Jak możesz nosić prezerwatywy w kieszeni? Wybacz, to wina Twojej córki. Jak to mojej córki? Chcesz powiedzieć, że się z nią zabawiałeś? Poczekaj. Dała mi prezerwatywę na imprezie. Jak to? Co z Tobą? Zaraz. Spokojnie. Nie pamiętasz, co się działo w Twoim domu? Impreza. Przepraszam. Sprawa załatwiona. Wyjaśnij to żonie. ja na pewno pomoże. Racja. Pozwól, przyjacielu. Kochany mój druku. To był przyjacielski pocałunek. Nieprawda. Wy skończycie razem. Znalazłem w fartuchu chustkę ze śladami po szmince Pilnujesz mojego gabinetu Wpuściłaś tu kogoś Co się z tobą dzieje? Kto to był? Nikogo nie wpuściłam Nawet pani... Pauliny była tu. Proszę, nic nie mów. Przyprowadziłem Margaritę, żeby cię przeprosiła. To był żart. Mów. Nie denerwuj się. Przestań. Poczekaj. Wysłuchaj jej. Gregoria, proszę, zostaw mojego męża w spokoju. Co? Pogodziliśmy się. Nieprawda. Sama rozumiesz, że to trudne. Oszalałaś? Nie wie, co mówi. Nie słuchaj jej. To wariatka. Ma sklerozę. Poczekaj. Okłamała cię. Ten jest najgorszy.